Nie rozumiem, czemu kurwa w szkołach nauczyciele mieli osobne stralnie. Przecież gdyby mieli wspólne z uczniami, nie byłoby wtedy napierdalania się, picia alkoholu czy palenia szlugów w kiblu. A tak, to kibel w szkole nigdy nie był stralnią, a jedynie palarnią, z ewentualną możliwością oddania moczu w dowolnym miejscu. Ale o zestralniu się nie było mowy. Jak ktoś poszedł postawić klocka, to była to taka sensacja, że zwoływało się całą klasę. Kurwa normalnie showtime, bo ktoś poszedł złamać się do kibla i to kurwa do muszli. Jak cywilizowany człowiek, jeszcze te śmiechy typu. Ah! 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 Kurwa, dobrze, że Ty kurwa nie srasz, tylko napierdalasz cały dzień cichacze, że się nie da kurwa przejść koło Ciebie, żeby z fontus raki nie poczuć subtelnie wydzielającej się w małych porcjach swojej odbytnicy w formie gazowej. A jak już mocno przyciśnie, to chuj. Zrywanie się z lekcji, bo naczelny hater srania w szkole nigdy kurwa nie zatopił bota w szkolnym przybytku ustronności. Ewentualnie na długiej przerwie poza szkołę na fajka i udaje, że idzie się odpryskać, a na szybkiego sadza papieżaka gdzieś w krzakach, że jeszcze się niedokładnie podcierając, byle szybciej, żeby nikt nie ogarnął, że kasztani. A potem druje do końca lekcji paluchami w dupie, bo resztki stolca solca łaskoczą po jelicie, a na WF-ie pójdzie do szatni, że niby picie zostawił i tam w kiblu się na szybko zesra po cichu, póki nikt nie widzi byle ulżyło. Gorzy jak ma zasady i nawet w takiej sytuacji, żeby być fair przed samym sobą, nie rzuci brązę w porcelanę w szkole, to potem kurwa jak mu pompkę nauczyciel każe zrobić, to napierdala bąka o takim natężeniu decybeli, że przy nim lotnisko na Okęciu jest kurwa cichą i spokojną łączką, kurwa jak pierdolony. A potem niech się dusi, kurwa przez niego cała grupa ludzi. i chuj potem nagle wszyscy zaczynają brać przykład z tego debila i nikt nie wypróżnia się w miejscu nauki ale nie kurwa nie ci debile co rozkurwiają sekichy, kichy trzymaniem w niej kreta na siłę całą energią swych zwieraczy są pojebani to ty jesteś popierdolony bo strasz jak człowiek w miejscu do tego przeznaczonym A oni kurwa zaraz przybiegną posłuchać i pokibicować i to jest kolejny fenomen po chuj po chuj się tak zbiegają że kurwa co sami nie topią marzanny w szkole to kurwa muszą posłuchać jak robi to ktoś inny czy podoba im się ten aromat towarzyszący wodowaniu z Jeszcze ci geniusze, co kurwa stoją w kiblu na każdej przerwie, nie ci, co palą. Tych da się jeszcze zrozumieć, jak kucają ze szlugami w cztery osoby nad jedną muszlą w jednej kabinie, bo po prostu się chowają jak żyd przed Gestapo, żeby nikt ich nie przyłapał. Ale kurwa ci, co po prostu od tak sobie tam stoją i gadają, ale żaden z nich nawet nie sikał. Jeszcze najgorszy z tego zestawu pod ludzi nazwijmy go kurwa koneser. Wyjmie taki kurwa kanapkę i zaczynają wpierdalać z błogą miną, jakby kurwa właśnie delektował się na pikniku. Wyszną sałatką, ogrzewany przez promienie słońca, ale nie kurwa. Jednak ten zapach niesiony wiatrem to kurwa nie jest morska bryza, ale to kurwa nieistotne, bo to w końcu nie jest popierdolone. Popierdolone jest to, że ktokolwiek może kurwa srać w toalecie, to ty jesteś kurwa zjebem, bo srasz. Skoro oni jedzą w kiblu i uważają to za normalne, to ciekawe co by zrobili, gdybyś ty zesrał się na stołówce. Pewnie zaraz by hejtowali, że kurwa co to ma być, i jak tu kurwa być normalnym, skoro przez minimum 9 lat edukacji stykasz się z takim ze zwierzęceniem, jakimś kurwa głupim kodeksem społecznym, który im jest głupszy, tym kurwa lepszy. Trochę się naprodukowałem i wylałem od chuja hejtu na wspomnienie o tym debilizmie, ale jak ktoś taki jak ja ma cokolwiek oceniać, w końcu jestem pojebem. Jestem pojebem, który srał w szkole!